Hej, z tej strony KRIS i Nati.
Cześć!
Witajcie w kolejnym odcinku z gry Ghost of Tsushima. Kontynuujemy naszą przygodę. Teraz spotkaliśmy się z Yuną i będziemy tutaj kontynuować opowieść Księga Wojownika, tak? Dobrze mówię?
Tak, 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 dokładnie.
Bo już troszeczkę zadań.
力を貸してくれる人は見つかった？
Znalazłeś samurajów do pomocy w ratunku? Tylko jednego.
石川先生だ。
Senseja Ishikawę.
あの弓の名手の？
Mistrza łucznictwa?
すごいね。
Dobry początek. No i okej. Wsiadamy na Kagę i ruszamy.
後でタカも手伝 ってくれるよ。
Taka ci pomoże, gdy go uratujemy.
ああ、もうすぐあの子に会え るんだね。
To niesamowite, że wkrótce go zobaczę.
お主はいい姉だ。
To szczęście, że cię ma.
そんなことない。
Mógłby się nie zgodzić.
兄弟とはそういうものだろう。
Od tego ma się rodzeństwo.
あんたにも 兄弟 はいるの？
A co z tobą? Masz braci albo siostry?
俺の身内は叔 父上だけだ。
Pan Shimura to moja jedyna rodzina.
助けた後はどうするの？
Co zrobisz, gdy go uwolnimy?
休みたい、叔父上に。
Odetchnę. Dobra, ale gdzie my jedziemy? Tutaj, tak?
Tak.
To dobra.
Do obozu więziennego po Takę.
いらっしゃれば島は救わ れるかも。
Okej. Bo wtedy będzie dla wyspy nadzieja.
そればっかりだね。
勝てるはずのない 戦を制してきたお方だぞ。
Naprawdę w to wierzysz? Widziałem, jak wychodzi cała z beznadziejnych sytuacji, a jak już uwolnisz brata, co wtedy?
お主は弟 を 助けた後どうする？
実は考えてる暇はな かった。
Szczerze? Nie miałem czasu się zastanawiać. Dobra. Przez czytanie jeszcze dodatkowo trochę się gubię.
傷はどう？
O, coś miałeś...
Wziąłem.
もう痛まない？
Nieźle jeździsz.
ほぼ治った。
Jak twoje rany?
お主の手当て のおかげだ。
Twoje bandaże zdały egzaminy.
あんた、心の内 は明かさない男だね。
Nie zdradzasz zbytnio emocji. Co?
そう見えるかもな。
Chyba masz rację. Moment, chyba nie tak jadę.
Ale ty masz most teraz.
Ale patrz, mamy znak zapytania. Może chapniemy go.
Jak najbardziej. No, przed siebie dajesz.
Dobra.
Misia Nora.
Lisia... Dobra. Chodź. Nie, widzisz, nie mogę teraz tego zrobić. Niestety. Jak zaczęliśmy opowieść... Szkoda. Innym razem.
武士ならば感情を御せと叔父上に言われた。幼い 頃か ら受 けてきた教えだ。
Wuj nauczył mnie, że samuraj panuje nad emocjami tak samo jak nad koniem i mieczem.
なん だか 生きづらそうだ。
To musi być ciężkie życie.
そ れがもののけか。
Nie powinno być łatwe. Ale zapanował, nie?
No bardzo.
Poleciał w powietrze.
<laughs>
<laughs>
Ja myślałam, że się koń potknął.
Dobra. Nie, po prostu nieokiełznany przycisk na nieokiełznanym koniu i...
Dobra. Chyba teraz jesteśmy na dobrej trasie. Zresztą ta ścieżka nas prowadzi.
この先に川を 見渡せ る場 所 がある。
W pobliżu jest miejsce, z którego widać rzekę.
そ こからなら野営がよく見 えそうだ。
Stamtąd wypatrzymy obóz wroga. Chyba tutaj, nie?
あれが野営？
Tak.
Oto i obóz.
あれそうにないな。
Ciężko będzie tam wejść.
数日でしつらえたものならば、隙間がある。
Mongołowie wznieśli go w kilka dni. Na pewno da się tam dostać.
探そう。
Zobaczymy. No, przyjrzyj się.
タ カを助けなきゃ。
Musimy dotrzeć do Taki, nie narażając go.
に騒が れずに。
何か手があるはずだ。
Znajdziemy bezpieczną drogę. O, tutaj.
あの岩は登れそうだ。
Możemy wejść po skałach tędy.
足場 が緩いと崩れる。
Strażnicy raczej usłyszą, jeśli je poruszymy. To co?
奥の守りは固そうだ。
Tutaj. Umocnienia z tyłu są potężne.
正面の壁は出来上 が っておらん。
Przedni mur jest wciąż w budowie.
隙間があるかも。
Może da się wejść.
正面の壁に隙間があり ゃ中に忍び込める。
Poszukamy dziury w ścianie. Wślizgniemy się
そして猛虎をすべて切り捨てる。
i zaatakujemy Mongołów znienacka.
もし手違いがあれば捕 虜は殺されるよ。
Jeśli coś pójdzie nie tak, zabiją więźniów.
何度も見てきたんだ。
Są do tego zdolni.
忍び込むしか手は ないな。
Musimy działać w ukryciu.
まるで野党だ。
Jak złodzieje.
不問でもあるのか。
No i co z tego?
この島はかつて賊がのさばっていた。
Przed samurajami tą wyspą władali przestępcy.
しかし武士が乱を鎮め、正 義をもたらした。
Zmieniliśmy to, zapanował tu ład i powszechna sprawiedliwość.
我らは誉れと共 に生き、誉れのために捨てる。
Kodeks honorowy mówi nam, jak żyć, a czasem też jak umierać.
かつて我が父も平和の ために命を捨てた。
Wojownicy jak mój ojciec chcieli zapewnić nam bezpieczny dom.
私だって同じだよ。
Również tego chcę.
だけど今はや らなくちゃ。
Ale musimy stawić opór.
叔父上の教えに背くわ けにはいかん。
Obiecałem wujowi, że nie złamię kodeksu.
今は目をつぶって家族を助けたいんだ。
To go nagnij. Ocal moją rodzinę.
あんただってそうじゃ ないの。
I to, co zostało z twojej.
近くに寄ってみよう。様子を探る。
Podejdziemy bliżej i rozejrzymy się.
暗くなるまで待
Poczekajmy, aż się ściemni.
行くぞ。
Chodźmy. Bo tutaj jeszcze ma nasz bohater Jin ma ten swój kodeks, nie? Samuraja.
Tak.
Ale tam jak możemy zobaczyć na przykład jego umiejętności, gdzie może
タカは苦労してるんだ。
Taka wiele przeszedł.
蒙古が来る前から。
Nawet przed inwazją.
守ってやったのだな。
Ale byłaś przy nim.
タカは盗みを嫌ったけど、飢えて食料
Ktoś musiał. Nie cierpiał, kiedy kradłam, ale inaczej umarlibyśmy z głodu. Nie miałem wyboru.
俺も武士になるほかなかった。
Ja też nie wybrałem życia samuraja.
だが教えに背くの
Ale teraz muszę działać niezgodnie z instynktem, kodeksem.
猛虎に殺されてた方が 幸 せか？
Lepsze to niż śmierć z ręki Mongołów.
恨みを晴らしたいんだろ。
Musimy stawić opór.
なんだってやらなきゃ。
Nieważne jak. Dobra, cicho bądźcie już. Bo ja się nie mogę tutaj skupić i nagraniu, tylko kurczę czytam. Ale co chciałem jeszcze powiedzieć właśnie. I tam on jeden z takich ataków ma, nie wiem, skrytobójstwo czy coś takiego, czyli od tyłu tak atakuje. I to właśnie nie jest zgodne przecież z kodeksem samuraja, który walczy honorowo, nie?
No nie. To fakt.
Ale widocznie wreszcie zrozumie, że przecież tych Mongołów jest tyle, że...
Że sam nie da rady ich pokonać.
Tak, i to jeszcze tak tędy.
通るぞ。
Dobra, przyciśnij się przez wyrwę w ogrodzeniu. Okej. I co teraz?
気取られれば殺される。
Jeśli nas zobaczą, zabiją więźniów.
じゃあ音を立てずに、
Więc lepiej bądźmy cicho.
喉をかっきるしかない。
I poderżnijmy im gardła. O! Zgodził się. Pchnij mieczem Mongoła stojącego tyłem. Zobaczmy, jak to pójdzie. O tym, co mówiłem dopiero przed chwilą.
Tak.
Czyżbyśmy się nauczyli nowej umiejętności?
Nie, czas na wspomnienia.
Co myślisz, Jinie? Niedźwiedź kuleje. Zraniłeś go strzałą. Ranne zwierzę jest najgroźniejsze. Zachowaj czujność. Tak, wuju. Idź jego tropem. Od kiedy żyją tu niedźwiedzie? Nie żyją, ale część uciekła przed walkami w Jarikawie. To przez buntowników. Powinniśmy nakarmić nimi te zwierzę. Nie jesteśmy barbarzyńcami. No, wuju, będziesz tak stał?
Nie, ty idź po śladach. Widzisz?
Widzę.
On czeka, jak ty pójdziesz. O.
Ale tu jest napisane, że podążaj za... z wujem. Okej, myślałem, że za wujem.
Po lewo.
Ja tu, że... Aha, są jakieś ślady.
Po ścieżce ładnie szedł.
<laughs> Nie, ścieżkę to on wydeptał. Czekaj, są jeszcze ślady? Są, tu jest krew.
ここで倒れましたね。
Tu się zatoczył. Umiera.
ああ、すぐ近くに。
Umiera? Nie, ale jesteśmy blisko. Dobra, tutaj mamy. I chyba tak, tutaj. Tu mamy krew. Czyżby jakoś tak?
Nie, moim zdaniem poszedł w prawo.
Nie? Ścieżynką, nie?
Mhm.
気を抜くなよ。
分かってます。
Bądź gotów, Jinie.
とどめ は私 にさせてください。
Tak, wuju. Jeżeli żyję, będę mógł strzelić?
お前が感情を御せるのであれば、
Dowiedz, że panujesz nad emocjami, a wtedy zobaczymy.
考えてやろう。
Dowiedz.
Specjalnie takie chyba słońce dali, żeby nie było
いま した。
寄るな、生 きてお
widać.
Mamy go.
るやもしれん。
Ostrożnie, może jeszcze żyć.
この焼き傷では死なぬはず。
Ta strzała nie powinna go zabić.
見てください。
Spójrz, wuju, ma ranę na boku, nie od strzały.
矢ではありません。
刺客
To zabójca.
槍川だな。
Z Jarikawy.
卑怯者、地頭様の背を狙うと。
Zdrajco. Chciałeś dźgnąć Jito w plecy.
酒井、怒りを抑えろ。
Panie Sakai, opanuj się.
人殺しになりたい。
Ten tutaj to przestępca.
こやつらよ。我らは武士だ。
My mamy honor. Próbował cię zabić.
罪人はその命をもっ て
I zapłaci za tę zbrodnię życiem.
目をそらすな。
Spójrz mu w oczy.
怒りや恐 れで人 を殺めて はならん。
I pokaż, że samuraj nie działa w strachu ani gniewie.
誉れを胸に切れ。
Odbierz mu życie. Z honorem.
敵を前にして
Kiedy walczymy, stajemy naprzeciw wroga.
背を向けてはならん。命を奪 う時も相手を見据えろ。
A kiedy odbieramy życie, patrzymy mu w oczy z odwagą i szacunkiem.
情けと覚悟を持て。それが侍の姿。
To czyni nas samurajami.
虚に乗ずるは臆 病の印。
Tylko tchórze atakują z ukrycia. Rozumiesz?
Tak.
I on to miał wpojone od dzieciństwa.
Właśnie, a tutaj musi się temu sprzeciwiać, nie?
Tak.
W ten sposób walcząc właśnie.
Ale nie ma innego wyboru.
To są inni barbarzyńcy.
ジン、どうした？
Jin. Co jest, chłopie?
タカを探そう。
Znajdźmy Takę. Nie chcę rozmawiać z Yuną o tym.
見つかるわけにはいかん。
Nie mogą nas zobaczyć. Użyj wszystkich zmysłów, myśl i działaj jak złodziej. Skupione słyszenie. Wciśnij touchpada, aby użyć skupionego słyszenia, co pomoże poznać pozycję pobliskich wrogów, ale spowolni twój ruch. Skąd my to znamy, nie? Days Gone, The Last of Us.
Tak. Po prawej miałeś przy koniu.
Dobra. Widzę, widzę. Wcześniej go nie widziałem. Dwóch mamy z głowy.
I dwóch jest przed tobą, nie?
No zobaczymy, jak nam pójdzie. Aha, ten sobie poszedł. Dobra. Jeszcze jeden. Każdego na inny sposób, nie?
<laughs> Fajnie właśnie, kurczę, ten pił.
ユナ、あれを。
Yuna, czy to... Nie, nie taka.
そうか。
Dobrze. No bo ten nie żyje.
No.
Dobra. Teraz idziemy do góry. Tu mamy jednego.
O, idzie instynkt.
To my pójdziemy...
Znaczy, <laughs> instynkt idzie.
Ale widzisz, jaki jest wolny w trakcie włączonego instynktu?
No jest.
To jest właśnie taka...
No musi być jakiś minus. Nie może być tak, wiesz, super.
Uuu, jest ich dwóch. Czekaj, wskoczę tu na górę.
Kurczę, a ty ich dobrze. Na namiot?
Tak. I teraz tak. Tu jest jeden.
A drugi?
Patrz na to! <laughs>
Wow!
Przytrzymaj, aby otworzyć. Może będzie sojusz.
よく中に入れたな。
Rozmawiaj. Jak się tu dostaliście?
逃げるぞ。話は後だ。
Musimy iść. Porozmawiamy później. Chodźcie. Gdzie jest Yuna? Tutaj?
川まで進むぞ。そこ なら安全だ。
Przy rzece będziemy bezpieczni.
お主は菅笠衆か。
Jesteś z kapeluszami?
かつてはな、あそ この飯に困ってきたから 抜 けてきた。
Już nie. Porzuciłem jej, kiedy zaczęła kończyć się żywność.
志村殿が捕まり、お助けするにも人手が足りん。
Pojmano Shimurę. Przydałby mi się pomóc w ratowaniu go.
手伝った。
無理だ。
Szukasz pracy?
だが菅笠衆に 聞いて みろ。
Nie, ale nie wiem jak inne słomiane kapelusze.
筒の氷で蒙古を襲ってるって聞いた。
Polowali ostatnio na Mongołów w prefekturze Tsuch na wybrzeżach.
紙幣原の近くの 海岸だ。
Kurczę, pogubiłem się w tych napisach. Ciężko sterować i czytać. Ale to jest tak, jak się zdecydowaliśmy, że będziemy mieli język japoński.
Tak, japońskiego lektora.
Tak, dialogi.
Nie.
Dobra, to jeszcze kwiatki. Ale co my teraz robimy? Gdzie my idziemy?
こっち。
Tędy. Dalej po tego jej brata, tak?
弟を探してる。
Tak.
Szukałem mojego brata, to kowal, nazywa się Taka.
前はない。
Nie znam go, ale transportują tędy sporo więźniów. No i co, jak ja stoję, oni stoją, tak?
Tak, dokładnie.
捕虜が移されたって言った。
Mówiłeś, że przenoszą niewolników. Dokąd? Mówili o zatoce Azamo.
そういえば 鍛冶屋の男 を見た。
W ostatniej grupie był kowal.
若くて槍川の出 た
Młody, z brodą. Chyba z Yarikawy.
嘘じゃないだろうね。
Obyś miał rację.
鍛冶屋が見つかるといいな。
Obyście znaleźli tego kowala.
タカがアザモ浦で生きてる。
Taka żyje i jest Azamo.
壁で囲まれた村か。
Miasto jest otoczone murem.
策もなく乗り込めば 返り討ちなの。
Wejście tam bez planu tylko zagrozi jego życiu.
友人が手を貸してくれ るかも しれない。
Znam kogoś, kto pomoże nam tam wejść.
よかろう。まず はタカを救い、それ か ら叔父上。
Znajdź go, ocalimy Takę, a potem zajmiemy się moim wujem.
ジン、
Jin,
タカならどんな道具だっ てすぐに作って。
Taka wykuje dla ciebie dowolne narzędzie, gdy tylko będzie wolny. Ale potem odpływamy z wyspy.
二人で島を出たい。
蒙古のことならば案ずるな。
Widziałeś, do czego Mongołowie są zdolni.
叔 父上が止めてくださる。
Pan Shimura może ich zatrzymać.
とどまり、故郷のため戦え。
Zostań. Pomóż nam odzyskać dom.
故郷は私とタカがいるとこ ろさ。
Dom? Jest tam, gdzie Taka i ja.
友人はアザモの
Barka.
Mam przyjaciela w prefekturze Azamo.
郡、ツツとの境だ。
Przy granicy z Tsutsu.
そこで落ち合おう。
Tam się spotkamy.
楽じゃなかっただろ
Wiem, że nie było łatwo zerwać z kodeksem.
う。教えに背くこと。
なすべきを成したまで。
Zrobiłem, co musiałem.
そっか。
Dziękuję. Zamek Kaneda.
志村、
Panie Shimura,
お主に労は似合わん。
zasługujesz na lepszy los.
手向かわぬよう 民に言い聞かせ、すれば
Każ ludziom przestać stawiać opór, a wtedy będziesz wolny.
己のざれ 言は聞かん。
Nie marnuj mojego czasu.
殺せ。
Zabij mnie. Myślisz, że wszystko już straciłeś?
失ったつ もりのようだが、おいはまだ生 きておる。
Ale twój bratanek wciąż żyje. Jin.
我が勢が道を塞ぎ、村々の近くには野 営を敷いた。
Moi ludzie pilnują dróg. Zbudowali obozy przy miastach.
すべてを掌握し、追い持ち気 味つか。
Widzą wszystko. W końcu go znajdą.
堺は一生懸 命に戦
Pan Sakai będzie walczył do końca.
う。わしもな。
Tak jak ja.
大事か。
Kochasz go.
対馬の民
Tak jak swoich poddanych.
お主は父の
Jesteś im ojcem.
我が子を 見捨てる のは辛かろう。
Chcesz porzucić swoje dzieci? Nie oddam ci ich w niewolę. I co teraz? Mamy punkt techniki.
Tak. Na co go przeznaczysz?
Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Postawy. Nie, postaw na razie nie chcę. Leczące perfekcyjne parowanie. To jest dobre. Nieustępliwe parowanie miecza. Sparuj niemożliwy do zablokowania atak. Ale jeszcze...
A co myślisz o tych mitycznych? Opanuj legendarne sztuki walki. Na górze, po prawej stronie.
Nie mogę.
Aha.
Nie ukończono opowieści.
Aha.
Ale możemy teraz ustawić moc przewodniego wiatru. I to nam zabierze. Chyba jednak zostanę tutaj przy tym. I tylko właśnie nie wiem, na co się zdecydować. Uderzenie barkiem mi się podoba.
Ale to już masz.
Mam to?
Tak.
A, mam to?
Tak.
A no tak, bo w sumie nie miałem kiedy tego wykorzystać i zapomniałem kompletnie. Dobra, to w takim razie, co tutaj? Szybkie cięcie albo nieustępliwe parowanie miecza. Sparuj niemożliwe do zablokowania atak mongolskim mieczem. To jest dobre, nie?
Tak, zgadzam się.
Bo jak sobie przypomnę niektóre walki, no to było naprawdę ciężko.
Spojrzymy jeszcze na mapę. Co teraz?
Tu mamy lisa nieodblokowanego właśnie, lisa Nora, nie?
Tu mam nieukończoną.
Bo nie mogliśmy tam przejść ze względu na Yunę.
Jasne, to teraz skoczymy. Jesteśmy bardzo blisko w sumie, tak?
Tak.
Właściwie nam pokazuje nawet...
O, już go nawet słyszę.
<laughs> No cześć. Co mi powiesz? Biegniemy za nim?
Biegnij za nim.
A Kaga niech sobie żłopie.
Ale cię wyprowadził.
No nie? Mogliśmy skrótem iść. O. Kurczę. Gdzie on mnie prowadzi? Po takim...
No tutaj musisz skoczyć na tą większą skałę.
Aj, nie udało się. A co teraz? Kurka wodna.
Nie mam pojęcia.
Będę musiał iść naokoło. Tego się nie spodziewałem, ale cóż. Musimy dojść tam do tego drzewa, tak?
Tak.
Spróbujemy tutaj od tej strony. Ach, za wysoko.
Tu nie wejdziesz.
A tutaj?
Nie.
Też nie? Kurczę. Dobra. Spróbujmy tak. Ciekawe, czy on będzie czekał, ale to w sumie...
Czeka.
Tak? Gdzie? Czekaj, tutaj, tak?
Gdzieś.
O tutaj.
Jeszcze wejdź do góry.
Mhm. Tutaj? Czekaj.
Tutaj masz, o.
O!
O nie! I znowu to samo.
Ups. Przepraszam. Dziwnie się zachował, bo normalnie robiłem... Spróbuję jeszcze raz tutaj wskoczyć. Nie.
To zachód słońca z różowymi chmurami na niebie. Za twoimi plecami. Widzisz?
Mhm, pięknie.
Typowo letni zachód słońca, no.
Zaraz to ogarniemy ten zachód, tylko czekaj, żebym tu mi się udało. Jeszcze raz. Dobra.
Jeszcze raz. Jeszcze.
Okej. O, jest lisek. Ciekawe jak wrócił. Jeszcze jedna kapliczka i będziemy mieli mniejszy talizman. O!
Możesz go pogłaskać.
Patrz jak się zżyli ze sobą już. <laughs>
<laughs>
One takie są. Jak widziałem na filmach, to właśnie one tak się kulą.
Ale weź zobacz po lewo, bo on gdzieś pobiegł.
Nie, no już... Już sobie poszedł. Ale tutaj jakiś typków widzę. Wyciągać broń. <laughs> Ach ty, jeszcze mnie dziabał. Gdzie on jest? Dobra. Nie poszło za dobrze, ale...
Idź ogarnij, co tam w ogóle.
Powiem ci tak, że kwestia jest tego typu, że wiesz, jakie masz techniki do użycia i zastanawiasz się, co tutaj zrobić. A tu... Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Okej. Tak. Tu. To teraz byśmy musieli wrócić do tej opowieści.
Ale zobacz, świeci się tam ta osada wielka. Na złoto.
Gdzie? Tutaj?
Tak.
Ale mamy po prostu ulepszenie.
Hiyoshi. Aha.
Ale teraz akurat na ulepszeniu mi tak bardzo nie zależy.
Zobacz, tutaj jakieś ognisko jest.
To też są takie kwestie.
Nie, z tych takich rzeczy, które mam do zrobienia, to teraz tutaj myślę, że to. Ale to już zrobimy w następnym odcinku. A dzisiaj Wam dziękujemy. Mamy nadzieję, że się podobało. Liczymy na łapkę, jeżeli tak, jakiegoś subka. <laughs> I do następnego. Cześć!
Cześć, do zobaczenia.